Witamy na Poboczu, czyli w wideopodcaście, w którym będziemy mówić o motoryzacji. Wideopodcaście prowadzonym równolegle do naszego programu motoryzacyjnego Jazdy Próbne, w którym normalnie prezentujemy wideorecenzje, wideotesty nowych samochodów.
Tak więc na poboczu witam Was Łukasz Zaczyński
I Marcin Wleźlak. W każdym odcinku będziemy prezentować jakieś motoryzacyjne newsy. Tak, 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 tak.
oraz tematy, które chcieliśmy poruszyć, bo może o czymś nie wiecie.
Dobrze, to w takim razie może przejdźmy do dzisiejszych tematów, o których chcielibyśmy Wam powiedzieć. No i tematów jest parę, mianowicie trzy, a na pierwszy ogień idzie zrenderowane Audi Q osiem.
Idzie. Osiem.
Już się powoli zaczynam gubić w tym wszystkim. Dzisiaj zrobiliśmy taką małą rozpiskę sobie, bo ten temat nas niesamowicie zainteresował.
Mhm. Niekiedy nas bawi. Głównym tematem jest poszerzanie całej gamy modelowej przez y, horyzontów niemalże, tworzenie sobie dodatkowych modeli.
Horyzontów. Tak.
Poszerzanie gam modelowych po, przez producentów. I myśleliśmy, że mistrzem w tym fachu jest Mercedes.
Mercedes.
Policzyliśmy same nadwozia, same bryły każdego z trzech niemieckich producentów, czyli Mercedesa, Audi oraz B M W.
Mhm.
I wyszło na to, że Mercedes ma czterdzieści jeden brył.
Tak, i to tyle samo, co Audi. I myśleliśmy właśnie, że Audi będzie miało o wiele mniej, tak?
Audi ma najmniej.
No bo przecież Jezus Maria, to wszystko jest proste. A, Q, R S, co tutaj może nas zdziwić? A tutaj jednak ten Mercedes i Audi mają tyle samo brył. No i B M W zostaje z...
Najmniej, które ma trzydzieści pięć y, brył. Tak więc poszerzanie gamy modelowej nie jest niczym nowym, ale najbardziej to się rzuca w oczy w Mercedesie. Tutaj mamy też Shooting Brake, Kombi, wersję G L, gdzie mamy nawet G L A.
Tutaj zrobiliśmy taką piękną rozpiskę, co prawda jej mieliśmy nie pokazywać, bo no, wygląda niezbyt ładnie, ale Mercedes jakiś czas temu wypuścił taką tablicę małą, która miałaby nam podpowiadać, jak to będzie wyglądało w przyszłości, bo Mercedes w ogóle zmienia to całe nazewnictwo ostatnio.
Mhm. Bo nie jest piękna. Mhm. Jest tu kilka drobnych zmian, o których warto wiedzieć.
Jest to kilka drobnych zmian. Zresztą zobaczcie, Mercedes będzie wprowadzał teraz do nazw wszystkich modeli przedrostki.
Mhm.
Czyli zostaje to, co już znacie, zostaje C L do czterodrzwiowych coupé, zostaje w ogóle oznaczenie G, które znaczy, że są to samochody o podwyższonych właściwościach terenowych, bo nie mówię, że terenowe, bo uwaga, niektóre modele zmieniają swe nazwy.
Mhm. Bo są różne.
M L nie będzie M L, będzie G L E, G L E Coupe.
Które ma swoją premierę taką G L E Coupe.
I to mnie zastanawia, bo nie wiem, to powinien wyjść również G L E po prostu.
Mhm. Może się doczekam G L E i wtedy będzie widać tą różnicę między G L E a G L E Coupe.
Bo G L E to będzie, jak mówiliśmy, M L, a G L E Coupe to będzie M L y, o linii Coupe.
W Coupe. Mhm.
No tak, ale teraz zastanówmy się nad G L A, które jest w sumie crossoverem na bazie A-klasy o linii Coupe, czyli powinni nazwać G L A G L A Coupe, a wprowadzić zwykłe G L A.
No to może nie dziwisz Coupe.
No i będzie jeszcze G L C, który będzie następcą obecnego G L K, czyli jakby niby Mercedes chce to wszystko uprościć, wyraźnie pokazywać, że G L C jest crossoverową, crossoverową wersją klasy C, ale to jest ciekawe, bo jeżeli popatrzymy na tą tablicę, to wobec tego nie mogę się doczekać, jak ujrzę wiadomość, że wyjdzie Mercedes V L A, czyli czterodrzwiowe...
Mhm. Shooting brake.
<laughs> Moment, moment. Czterodrzwiowe coupé na bazie klasy V, B L A, czterodrzwiowe coupé na klasie B.
G L B, B z właściwościami terenowymi, S L A.
Tak. <laughs> S L V.
Mieliśmy mówić o tym, o czym się zaczął, czyli o Audi Q osiem, czyli coupé na bazie Audi Q siedem, które ma być konkurencją dla znanego wszystkim dobrze B M W X sześć oraz Mercedesa właśnie G L E Coupé, który premierę miał niedawno.
Tak, ale to jest... Mhm.
No tak, będzie znów trzech konkurentów, do tej pory była tylko X sześć, teraz w krótkim okresie wyjdą jeszcze Mercedes oraz Audi.
Mhm. Wobec tego już tutaj jakby wyczerpaliśmy ten temat i przechodzimy.
Ale oczywiście, że niemieckie marki nas kupiły. Warto wspomnieć o tym, co mogliśmy niedawno ujrzeć na zdjęciach. Otóż model B M W serii siedem na dwa tysiące szesnasty rok.
To jest dość świeży temat.
I na pierwszy rzut oka wydaje się, że niedużo się zmieniło, ale zmieniło się jak na taki model sporo.
Tak, bierzmy pod uwagę sam fakt, że producenci luksusowych marek, marek premium, niechętnie eksperymentują z stylistyką modeli flagowych. Taka limuzyna musi być stateczna, spokojna, musi płynąć.
Mhm. Zmienił się przód i to nie są wcale zmiany kosmetyczne. Przede wszystkim dół zderzaka jest podobny do tego, jaki znajdziemy w nowym B M W serii szóstej, a światła są połączone razem z grillem z nerkami i przypominają te, do których już się przyzwyczailiśmy w B M W serii trzy oraz cztery oraz w modelach M. Wygląda on bardziej agresywnie, bo trójka i czwórka wyglądają zadziornie, prawda?
No ale ta linia i tak jest taka, wiesz, no to jest takie, no mimo, mimo że samochód, oni, oni tam próbują zawsze nadmuchać, tak, dodają więcej muskułu tym samochodom, ale mimo wszystko sama bryła jakby pozostaje, ma ten niezmienny charakter, tak właśnie.
Tak, oczywiście. Jest ten charakter, tak. Mhm.
No i jeszcze, jeżeli spojrzycie na tył samochodu, to jawi się tam, jawi się, jawi się, jawi się coś, szatański pomysł.
Jawi się coś, co, coś, co można nazwać plagiatem.
Chodzi oczywiście o tą listwę, która łączy lewą lampę z prawą, prawą lampę z lewą. Jest to bezczelnie ściągnięty element z Audi A osiem. Bezczelnie, o tak alarmują nasi widzowie na Facebooku.
Rzeczywiście jest on podobny do tego z Audi osiem, ale to nie jest nic, czego B M W serii siedem wcześniej nie miało. Co prawda z tej listwy zniknęły światła wsteczne, ale ona cały czas istnieje, tak jak w tej obecnej generacji, tak i w następnej będzie istnieć.
A jest jeszcze coś, jeszcze coś, kolejny plagiat.
Illuminati?
Illuminati! Chodzi o to, że tylne światła, jeśli spojrzysz na tył auta, spojrzysz na B M W siedem z tyłu, nowe B M W siedem z tyłu i poprzedniej generacji B M W siedem z tyłu też, to można zauważyć, że tylne klosze są podobne do tylnych kloszy w Audi A osiem, z tym, że te w B M W siedem tak, o, o sto osiemdziesiąt stopni.
Są przekręcone o sto osiemdziesiąt stopni i odwrócone.
Jak się obronicie?
I gdzie jest teraz wasz Bóg?
Wiecie, do kogo mówię. Temat, yy, o którym chcielibyśmy powiedzieć, jest mocno związany z samochodem, który jest mocno związany z wielkim ekranem dotykowym we wnętrzu niego.
Który ten ekran jest większy od ekranu w moim piętnastocalowym yy, laptopie.
Tak, dokładnie.
Chodzi oczywiście o elektryczną Teslę Model S.
Otóż Tesla rozpoczęła taki pilotażowy program wymiany akumulatorów. I przyznam, że w momencie, w którym przeczytałem temat tego newsa, pomyślałem sobie, <laughs> ha, ha, mają problem już z, z akumulatorami, e, jak się nie spalą, to teraz trzeba wymieniać.
W końcu coś im nie wychodzi.
Wielka akcja serwisowa, wszyscy wracają do fabryki Tesli, tak.
Tak. Wszyscy właściciele Tesli do fabryki. Mhm.
Ale chodzi o co innego, o co chodzi?
Chodzi o to, że naturalnym sposobem ładowania samochodów elektrycznych jest pojechanie na stację szybkiego ładowania, na stację wolnego ładowania, jeśli macie gniazdko w garażu też możecie ładować, i uzupełnienie zapasu baterii. W tym wypadku chodzi o to, żeby sprawnie i szybko wymienić akumulator rozładowany na nowy w bardzo krótkim czasie, bez wymaganego dłuższego pobytu w serwisie.
A jak to działa? Po prostu chodzi o to, że posiadacz Tesli przyjeżdża na stację, specjalnie przygotowaną wcześniej przez Teslę, przyjeżdża na stację, tak, umawia wizytę, to jest takie, no średnie, ale to później powiemy o wadach.
Umawia wizytę jeszcze wcześniej, to trzeba mówić.
Przyjeżdża na stację, ustawia się. Ciekaw jestem w ogóle, jak będzie z Amerykanami, którzy źle staną, no ale przyjeżdża na stację i tam z dołu taka łapa wychodzi, która zabiera nasz akumulator i oddaje naładowane. I na filmiku możecie zobaczyć, jak Elon Musk, czyli założyciel Tesla Motors, porównuje wymianę baterii w Tesli Model S do tankowania Audi A osiem, benzynowego prawdopodobnie, no bo to Stanach.
Z największym możliwym bakiem, jaki można tylko.
Tak, no i wychodzi, że tam w tym czasie, kiedy facet będzie tankował Audi, tak, w Tesli, yy, tak, no ale to jest takie, wiecie, no bo gdyby przyjechali autosanem, to by zatankowali siedem Tesli.
W Tesli mogą zostać w dwóch Teslach mo- mogą zostać wymienione wszystkie akumulatory. A przelecieli Boeingiem, to by zatankowali Audi wszystkie na świecie i Tesla wszystkie.
Tak, to już by... Tak, tak. Nie dajcie się złapać na takie chwyty marketingowe, nie dajcie się.
No i tak naprawdę wszystko byłoby ok, bo wyobrażałem to sobie tak, że przyjeżdżamy na stację, wymieniają nam naszą baterię na nową, mamy pełną baterię, jesteśmy szczęśliwi, ale trzeba zapłacić.
Bo w ogóle wiecie, że tankowanie ze wszystkich stacji Supercharger jest za darmo. To jest taka polityka firmy, oni mm. robią to po to, żeby ludziom się chciało kupować Teslę i nią jeździć i tak dalej. Ja liczyłem, że po pewnym czasie Tesla jakby odpuści sobie dawanie energii darmowej swoim klientom i wprowadzi pewne stosunkowo niewielkie kwoty w porównaniu do kwot, które prawdopodobnie będzie trzeba ponosić przy wymianie tych akumulatorów.
Mhm. Mhm. To by miało sens, gdyby cena nie była wysoka.
Mamy Porsche, które wraz ze swoim właścicielem zdobyło nagrodę dzisiejszego króla pobocza. Chodzi tutaj o co?
O syna pewnego dygnitarza z Meksyku, który rozbił swoje Porsche Panamera Turbo.
Nie swoje, ojca swojego.
Najprawdopodobniej, ale on prowadził na ulicach Mexico City, biedny.
Smutek i żal, no. No dobrze, to w takim razie e, dzięki za oglądanie. Zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka e, na Poboczu. No i dziś na Poboczu był z Wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński.
Subskrybujcie nasz kanał.
W komentarzach piszcie o tematach, o których chcielibyście od nas usłyszeć lub się czegoś dowiedzieć i do zobaczenia.
Do zobaczenia.